Mam wielką przyjemność powitać Państwa po raz kolejny na GAZ-SYSTEM Forum. Nazywam się Joanna Dziedzic-Wieczorkowska, reprezentuję Pion Informacji Rynkowej i E S G w GAZ-SYSTEM i bardzo cieszę się, że jesteście dziś Państwo z nami, zarówno tutaj na sali, jak i przed ekranami, ponieważ dzisiejsze spotkanie transmitujemy również online na naszym kanale na YouTubie. Przed nami dziesiąta edycja GAZ-SYSTEM Forum i dziesięć punktów w jego programie. Chcemy dziś podsumować ostatnie dwanaście miesięcy właśnie zakończonego roku gazowego, ale także ostatnich dwadzieścia lat, bo właśnie dwudziestą rocznicę działalności obchodzi w tym roku GAZ-SYSTEM. Spojrzymy również w przyszłość i przedstawimy Państwu projekty, które chcemy realizować w ramach procesu transformacji energetycznej. Obiecuję, że nie zapo-, nie zabraknie także kilku wspomnień z naszych poprzednich spotkań. Będzie ciekawie od samego początku do samego końca.